Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego kebaba u Edzi i Andeca jest oczywiście Edit.
Jestem. I ja wcale, Edzia się nie wykrusza, Edzia się nie wykrusza.
Moi drodzy, No co ty wcale, co?
Edzia nie jest słabo dyspozycyjna.
No i Edzia już mi się wykrusza.
Oglądałam.
No wiem, domyślam się.
No.
Czekaj, good test, good test. Aha, my mamy teraz tego Mesja Antona.
Tak, Anton.
No to nie, my mieliśmy go zaprosić, żeby on nam dał, <laughs> żeby on nam dał nowe przepisy.
No. No to zapraszaj. Co masz za problem?
No dobra, zaproś. W drodze. Przyjdę jutro. <laughs> No i co?
A, no dobra, no.
Ale to idziemy, to czekaj, co, gotujemy dzisiaj coś?
No chyba tak, chyba gotujemy. Czekaj. Dalej jest Halloween.
Tak, bo to jeszcze trwa. To oni jeszcze mają inną strefę czasową, wiesz?
No.
Ale to poczekaj.
Maciek, gotujemy. Wszystko wydałeś.
Ja mam kebaba, poczekaj, menu. Twoje churrosy, tak? Twój cukier. Ciasto malinowe mi zjechało, bo to już jest koniec, ono już się skończyło.
No mówiłam, że tu ciasto malinowe ten przed odcinkiem.
Tak, twoja galareta.
Jest.
No mój doner kebab, proszę.
Przeklęty kebab, nie? Robiony masowo.
Ale on jest super. Ale poczekaj, właśnie, czekaj, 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 gdzie ja go... A, tu go dałem, dobra.
Ty sobie coś odblokuj.
No i właśnie tak zastanawiam się, co... Na słodko chyba, nie? Bo mi się ciasto skończyło, no to na słodko wezmę.
No nie wiem, no.
Babeczka! Ej, babeczka jest!
Co chcesz sobie odblokuj. No, co ci tak pasuje.
Ravioli, sznycel, kebab z grzybami, kebab z burakami, zupa jogurtowa.
Kiełpsiki. Jajo burger. A poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ale ja zupy nie mogę odblokować, bo to nie ten level.
Poczekaj.
No. No.
Sałat... A nie, to go będziemy. Nowe dekoracja i 8 przepisów. Później, żeby Abi mieć, to sałatkę i 4
No. To pewnie od niego.
To musimy zobaczyć, co, kurczę.
Ej, nie mogę babeczki odblokować. A nie, mogę babeczkę odblokować.
No tak, możesz chyba. No dobra, no to weź sobie co chcesz tam odblokuj.
Czyli... No myślę, że na słodko podziałamy.
No ja lubię robić na przykład te słodkie rzeczy.
Ja też, mi też to jakoś... A że mi wypadło to ciasto na słodko, to weźmiemy babeczkę.
Akurat.
Tak, czekaj sobie tylko... Gdzie ona? Tu jest babeczka.
Jezu, gdzie jest menu? Tu jest.
No dobra, to dodaj do miski.
Churros.
No to co, gotujemy teraz? Tak.
No a co mamy robić?
No a potem tego mistrza tak zaprosimy, to co?
Ale to on przyjdzie chyba jak my zakończymy dzień, bo patrz, nigdzie stolik nie ma ten.
Tak, tak. Tak, tak, bo to on powiedział, że będzie jutro.
<laughs> No, nigdzie stoliku nie ma przyszykowanego.
Dobrze, dodaj do miska
Mleko, mąka.
mąka.
Maciek, my nie mamy w ogóle zakupów zrobionych.
A mamy jakieś jajko?
Mamy. <laughs> Nie mamy w ogóle zakupów. No nie mamy, no.
A nie, masło nie, nie, masło też potrzebuję.
Jak się dawało jajko? Jak się wciągało jajko? O, już mam.
No o. Dawno się nie robiło i człowiek głupieje, nie?
Tak, tak, tak. Mąka, jajko, cukier. Mamy cukier?
Mąka.
Czekaj.
Mleko.
Drożdże, orzech.
Powinien być.
Podpałkę to niekoniecznie. Ej, my nie mamy takiego cukru.
O, bo... Maciek, jesteś ślepy.
No gdzie mamy cukier?
No tu Maciek.
Które?
No za galaretką.
A tu! O, to biorę już.
Nie wytrzymałam z nim, nie?
Ale i tak muszę iść do sklepu po czoklet.
Czoklet? Ej, ona gdzieś leżała. Chyba że ją wywaliłam. Chyba wywaliłam.
No dlaczego?
Albo tu zobacz. No nie, wywaliłam.
Czekaj.
Wywaliłam, bo ona się walała długo, długo, długo.
<laughs> Gdzie?
A nie, jest Maciek, jest, nie wywaliłam.
Gdzie?
O. Masz, położyłam ci.
Dziękuję. Dobrze, wymieszaj składniki za pomocą mikser stojący, ale mam wymieszać jako co, przepraszam.
Jako babeczki, nie? No, wymieszaj to.
Czekaj, bo teraz, jak to się robiło, żeby on mi...
E, czekaj, E i babeczka, proszę.
Ale, tak? Ustawiłaś?
No, no.
A, babeczka.
A nie masz, jak najedziesz? Masz.
Czekaj, to, które to było? Gdzie to jest? Tu, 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 tu. Babeczka.
Babeczka.
Dobrze, wymieszałem odpowiednio już.
No to bierz i rób.
Wyjmij z miski do mieszania babeczka. Nadzienie. A to jeszcze muszę nadzienie zrobić? Aha. Rozumiem aspekt. Dodaj do miski do mieszania masło, plasterki owoców gwieździstych. Czy to jest to? Tak!
Tak. Tak, to jest to, co kupiłeś wtedy przez przypadek, bo ci powiedziałam, że menel coś...
Ale patrz, jak się trzyma. I mleko.
Mleko jest, masło jest u mnie tu.
Masło jest tu. Dobra. Masło. A mleko gdzie masz?
Też tam gdzieś.
Ty masz gdzieś masło tu?
Znalazłeś?
Nie.
Maciek, a nie ma.
Tu jest, dobra, jest. Karton mleka, okej.
Gdzie masz masło? A to co ty?
Masło dodałem, teraz mleko.
No to co mi się pytasz masło, o masło?
Dobra, i teraz plasterki owoców gwieździstych. Czekaj, bo się muszę skupić tu. No to wkroję w plastry. Patrz, jakie a gwiazdy wziąłem.
Rozmowa...
I co teraz? Wymieszaj składniki za pomocą mikser stojący. No hit.
Mikser malakser.
Mikser malakser.
Oj, panie kochany, bo tu jest mój ten.
Co?
O! Churros. O Jezus, ale ładnie wygląda.
Ale czekaj, czy mi się to wymieszało, czy nie?
No tak.
A czemu nie mogę zmienić trybu, tak jak to się ostatnio robiło? Nie mogę?
No na masę?
No nie wiem, bo to, a wiesz, czy robisz masę na babkę, czy na <laughs> coś innego?
No chyba nie. <chuckles>
Dodaj do babeczki. Ale czekaj, co? Weź, dodaj do babeczka. Ale jak do...
A nie musisz mieć jakiegoś takiego tego?
Ale jak ja mam to wziąć?
Co chcesz wziąć?
Każą mi wziąć to, co mam w tej misce.
No Maciek, robisz babeczkę, pyk.
Aha!
I chyba w ręce i tak. Nie?
Mam!
Czy... No widzisz?
Patrz, jaka pole... Patrz!
O, trochę technologii się człowiek gubi.
Ach. Daj mi spokój z tą, bo ja widziałem, że mam babkę formować. <laughs>
On nie wiedział, że ma babkę próbować.
Cicho! F. Ale żem babeczkę uformował, ty! A ile wchodzi babeczek na porcję?
Nie wiem.
Jezus, tego ciasta są tylko 4 babki? Nie no, bez jaj.
No, czyli babeczka na porcję.
Myślisz?
Tak, no zawsze tak jest.
Ale po lewej mi zostało milion. <laughs> To chowam po lewe. No czekaj, muszę to jeszcze upiec, tak? To nie jest wszystko, co ty byś chciała już wiedzieć sobie tak o. Myślę, że co ja, gdzie ja, o.
A co ty do mnie tu?
<laughs> Gdzie to się włączy? A tu? Ja już nawet nie wiem, gdzie się piekarnik włącza, babo!
Co ty masz za bełkot dzisiaj? Gorszy od mojego, ja nie wiem.
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
Nie wiem nic.
Żena, a to my otwieramy dzisiaj knajpę i sprzedajemy, czy nie?
No nie wiem. Co mam wiedzieć?
Czy chcemy na jutro to zostawić, jak on przyjdzie? Ja nie wiem, jak to teraz ugryźć. <laughs> No to się będzie piekło jeszcze. Aha, piecze się, no dobra. Aha, <laughs> Edzia churrosy ciśnie.
Tak, kręcę churros.
Kręć. Kręć churroski.
Albym sobie zjadła takie dobre.
A weź. Też bym zjadł churrosa.
Ej, za tydzień drwal wychodzi.
Wiem, ja myślałem, że w ogóle to jest w tę środę, 13, teraz. Czaisz?
20, ale też myślałam, że 13. A będzie drwal z kurkami w ogóle, nie?
No bo tak gdzieś coś było, powiedziałem, że 13. A nie wiem.
Tak, nowy drwal z kurkami będzie. 20.
Ja muszę klasyczka, musi, tak jak to mówią moi uczniowie z klasy 8.
7.
Proszę pana, polecimy klasyczkiem.
<laughs>
<laughs> Więc Edzia, lecimy klasyczkiem, ja najpierw klasyczka biorę. Ojej, pali się!
To się pali, babeczka się pali.
Babeczka moja. A mam to...
Całkowicie ostudź w lodówce!
No, czyli do lodówki. Jezus, jak mnie żeś przerzucił.
No to ja już studzę. Ale patrz, ja mam kebabów jeszcze hit. <laughs> Produkcja masowa nastąpiła.
No, o Jezus, moje churrosy się przewróciły. O Jezus!
Ta się rzuca tam. A tu, ej, ty, mamy brudny talerz, nie? Mamy w ogóle muchy, fuj. O, ta idzie już zmywać od razu. No i bardzo dobrze, i prawidłowa reakcja.
Chodź.
<laughs> Co?
Nic, nic.
A czemu? Aha, tu coś mówi nam. Czekaj, że nie mogę tego. O. Teraz już niby dobrze jest? No rozumiem. Dobrze, rozumiem.
Dobra, teraz czas na cukier.
Ta jeszcze? Ty jeszcze robisz coś?
A ty co, już zrobiłeś?
No ja, no dobra. <laughs> To muszę iść po składniki.
No, a co ty tej?
Ja myślałem, że ja tylko jedny sobie trzasnę dzisiaj, nie? <laughs>
Będzie mi tutaj.
Ej, a to my chyba podamy to dzisiaj, tak mi się wydaje. Czy nie? Czy jutro? Jutro. Czekolada. Gdzie to jest czekolada?
Na tym. A gdzie jesteś?
No, u pana.
Którego?
No tego, tu.
Mąka, drożdże, cukier. Nie ma cukru, kup cukier, orzech laskowy.
Ja kupię dwie mąki, albo cztery. Cztery mąki kupię.
Mąki. Są 3, 4 mąki jeszcze.
Tu są jajka. No to będziemy mieć więcej, dobrze.
Mhm.
Słoik z malinami, opakowanie. No, tu jest czekolada, okej. Czekoladka. A gdzie jest cukier?
Maciek, on wygląda jak mąka, ten cukier. Tylko jest mniejszy.
A, tu, sugar. Dobra. Jajka mamy, dobra. I co jeszcze potrzebuję? Masło. Chociaż nie, bo to ja, nadzienie to ja mam, ale kupię, dobra, masło. Owoce gwiaździce to kupimy u pana i mleczko.
Mhm.
Dobra.
Jezus!
Co?
Ile pieniędzy.
Ty patrz, jaka tu kolejka stoi.
Prawie iPhone.
Prawie. <laughs> Prawie iPhone, ty patrz ją mnie.
Znaczy ja już nie muszę przeliczać tak. <laughs>
Posłuchaj, koleżanko.
Kolego.
Jak się zbiorę w sobie, to w końcu też go zakupię.
No to już powinieneś się dawno zebrać w sobie.
Ja nie mogę coś się jakoś tak się zbieram i się zbieram i się zebrać nie mogę, no.
No właśnie wiem, widzę, widzę.
Nie wiem dlaczego.
Masz ten cukier gdzieś tam pod ręką?
Czekaj, już zaraz. Daję czekoladkę. Tak, cukier tu ci dam na blat, masz.
O, poproszę jeden.
Weź tam mnie poustawiaj. Dziękuję ci, dobra kobieto.
O, teraz dobra kobieto.
Ja mam tu w ogóle sumaka pełno przyprawy.
Po co nam to? Do czego nam jest ten bajer potrzebny?
No, to było do tego. Do jakiegoś tego lawaszu mojego czy innego takiego.
Aha, a leweś. A czekaj, gdzie ta druga miska się podziała? A, z nadzieniem, cicho, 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 już wiem, cicho.
Jaka druga?
<laughs> Boże, jaki wstyd, ja dzisiaj... My jesteśmy dzisiaj nieogarnięci, Edzia.
To jest dzisiaj nieogarnięty, to nie jest nieogarnięty.
O, mów za siebie!
Co ty robisz?
<laughs> Nie wiem, cicho.
Czekoladę ci wylała.
No ale, a open, ja już mogę ją otworzyć, czekaj, Jezu, cicho!
Maciek, Maciek, czemu ja mam twoją czekoladę w ręce?
Co? Ja już ją dałem, nie, ja już ją włożyłem do miski.
Czemu mam... Nie, ja mam ją w ręce, patrz, patrz, odkładam.
No ale ja ją włożyłem.
Zdublowałeś czekoladę.
Tak.
Nie wytrzymam, nie?
Jajk. Aha! Tu mają być 3 jajka, ja w tych babeczkach dałem jedno jajko! <laughs> Nie, ja mam dość na dzisiaj, nie? Przysięgam.
Ostatnio ja bełkotałam, dzisiaj odwala, nie?
Ja nie wierzę. No i teraz są 3 jajka. I teraz jest prawidłowo. Prawidłowa masa teraz jest.
Nie jesteś niemożliwy.
Babeczkę robię. To dlatego może tak się ciężko formowało, bo było bez jajek. Jezus. Dobra, czekaj, gdzie jest ta blacha? Daj mi tą blachę, bo muszę robić babeczkę.
Nie wytrzymam, nie?
A czy one się czymś różnią? Z tym jajkiem jednym, a trzema?
No będziesz miał słabszą ocenę, nie?
No wiem. Trudno, jakoś przeżyją. O. Ty, ja mam jeszcze... Ja jeszcze trzasnę te babeczki. Patrz, ja mam tego... Tego mi zostało dużo.
No dobrze, no rób sobie, rób sobie, rób sobie.
Nie, to ja myślę, że my chyba w kolejnym odcinku w ogóle zaprosimy pana szefa, bo to dzisiaj nie ma sensu.
No.
A, bo ja tutaj tą blachę zostawiłem. Jezus Maryjo.
Maciek, co ty robisz dzisiaj?
Nie mam dość.
<laughs>
<laughs>
Ja ostatnio blachę do śmietnika wywaliłam, ten. Ta blacha w tym śmietniku mi się tu dzisiaj śni, nie? <laughs>
Blachę do śmietnika. Ty masz rozmach, nie? Ty jak lecisz, to
Ale pamiętasz to, czy nie?
Nie!
Coś było na blaszce i ja chciałam wyrzucić to coś z blaszki.
Aha!
A wtedy wyrzuciłam całą blachę.
Czekaj, bo się śmieję, że się w sufit patrzę.
Co, i ty masz łeb jak sklep, Edyta, ty masz rozmach taki, że po prostu ty jesteś, ja nie wiem.
Ja tam się nie pieprzę w tańczu.
Nie, ty po prostu wszystko naraz, słuchajcie, jak trzeba. <laughs> Słuchajcie, jak macie problem, żeby zrobić porządek w domu, zaproście Edytę.
Wszystko.
<sighs> Jestem posikany, nie?
Ja nie pamiętam, co to było, ale jakbym nagrywała swoją perspektywę, to ludzie byliby posikani, nie?
No myślę, że tak. <sighs>
Bo czasem to, co ja robię, to jest...
No złoto, to jest mistrzostwo.
No... Tyle tego bełkotu czasem.
O tak, to prawda. Dobra, daję czekoladę, która się zdublowała i się ona się liczy, słuchaj.
No widzisz?
<sighs>
Wrzucił mi ją do ręki. Powiedział, że nie.
Mąka. Cukier. I 3 jajka. No i teraz trzy jajka będą prawda.
Ej, bo to jest chore.
Co?
To ciasto się nie kończy.
Rób.
Maciek, zobacz, ile ja mam ciastek.
<laughs> Czekaj.
3 blachy.
<laughs>
Ja masową produkcję robię, o co chodzi? I tu jeszcze jest.
Ty jesteś chora! To teraz będziemy dawać cukru na cukru.
No, <laughs> Maciek, tu jeszcze jest.
Tak jak ja zrobiłem 15 kebabów miesiąc temu.
O! Skończyło się. Patrz.
No i już.
Rozumiesz?
No i już, i smaż, i piecz, i smaż.
Nie. Ja wychodzę, nie?
Piecz i smaż.
Co ty na okrągłej blaszce piekłeś?
Ej, no nic, właśnie potrzebuję kwadratową. Gdzie ta kwadratowa jest?
A no to ja wzięłam wszystko.
Wszystkie?
<laughs> No czekaj, zaraz ci oddam.
No to biorę, czekaj, biorę okrągłą już, cicho.
No przecież...
Ja sobie poradzę! Ten mikser mi chodzi, czekaj, bo się podpali zaraz.
<laughs> Nie, nie wytrzymam, nie?
Dobrze, make.
O. Róbcie się.
Ale to takie grzyby na tej blaszce to tak trochę dziwnie.
Jakie grzyby na blaszce?
No patrz, jak to wygląda ta babeczka na tym okrągłym.
<laughs>
Patrz, nawet nie chce stanąć druga. Nie, żenada w ogóle. O, czekaj, mam.
Jezu, a patrz to, jaka
Co? <laughs> Ty no, ma piekarnia.
masowa produkcja, nie?
Ten grzyb mi się kręci. Dobra.
Jaki grzyb?
No z tego, ta mafinka w sensie, nie? Bo ona się... O! Patrz tu! Patrz, żebym postawił to!
<laughs> Ci pomogę trochę.
No dobrze, teraz...
Oj.
Nie, właśnie nie, poczekaj.
Patrz, no już jest. O.
Ej, ty mi zostało tej polewy jeszcze, nie?
No i ci zostanie.
No. <laughs>
Co ty?
No się nie da, bo jak podnoszę blachę, to mi spadają.
No patrz, Edyta, patrz, ci pokażę, patrz. Widzisz to? Halo? Nie ona.
No już, bo Michał, poczekaj chwilę.
Patrz, patrz.
Co?
Patrz tu. <laughs> It's a magic trick!
To masz, weź sobie blachę z tego.
O Jezu! A co ten cukier tu mi? Gdzie ja ci mam go dać? Masz, przekładam ci na inną blachę.
No, na inną blachę.
Ona się gorąco, ja się poparzę.
Kurczę, ja zaraz przyjdę, ja zaraz się odezwę do was.
<laughs> Taj, nie. A tu jakaś leży blacha. Boże, dramat, żenada. Żenada, żenadix. Dobra, idę to upiec. Dobra, cyk, piecz. A cukier chyba się chłodzi, tak? Czy jego się nie chłodzi? Chyba się chłodzi. Coś mi się wydaje, że on się chłodzi. Czekaj. Ja go za... No tak to też jak ja nie działa. Nie, bez sensu. Dobra. Czy tam jakiś... A może tam talerz dam? No jest to sprytne chyba. O.
Dobra, upieczone <laughs> babeczki.
Patrz tam, patrz co ci ten, patrz, tam ci postakładałem ten ciasto twoje, na talerzyk ci nawet upiekłem.
O, dzięki.
Upiekłem ci na talerzyk, Boże, nie, mam dość, mam dość!
Upiekł mi na talerzyku, no. Nie mam siły, Maciek.
No, ja już też nie. Ja już mam dość na dzisiaj.
Tylko ściana, nie?
Czekaj, a te babeczki... Nie, dobra, upiekły się, okej. Ja już nie wiem, co ja robię w życiu.
Ja nie wiem, mam jakąś produkcję masową tych cukrów.
<laughs>
Nie wiem, o co tu... Nie wiem, co tu się stało. Wiesz, nigdy nie było tak, że aż miałam 3 blachy.
A to, no dzisiaj poleciałaś, no co?
Ale Maciek, to jest jedna porcja.
No, a może coś zmienili, może...
Może w update'cie jakimś coś poszło.
Może w update'cie poszło. Poszło w update'cie.
No dobra, no to te wkładam tutaj, żeby sobie były na blaszce po prostu. Maciek, tu są dwie blaszki. O co tu z nimi chodzi, w tej lodówce?
One się też rozmnożyły. Czekaj, ja sobie wezmę tu. Gdzie masz tą drugą?
Położyłam tam. Tam są.
To ja wezmę, czekaj. No. Nie wiem, czemu tak tyle tych blach się namnożyło, ale gdzie żeś to zabrała?
Ja nie, ja tu mam w ręce. Tu ci kładę. O.
No, dobra, dobra, dobra. To co?
Jezu.
Czekaj, zakończ dzień. Bo to zostanie w lodówkach wszystko.
No tak, no tak, tak. <laughs> Maciek.
Dobrze. Nie, dzisiaj to jest hit. O, churrosy poleciały, no mhm. Cukier, galareta, kebaby!
Nie mam siły, nie mam siły.
A zarobimy coś?
No 2850 dorobiliśmy.
O. Nie, czekaj. A ty skąd już to widzisz? A bo ty zapominęłaś.
A, no tak.
A ja czekam na podsumowanie, wiesz, jestem kulturalny.
<chuckles>
Gdzie ty? O, dobrze. Edzia była ze mną.
No byłam, ja byłam.
<laughs> Nie, po prostu dzisiaj to...
Maciek też był ze mną.
Ja też byłem za ziom. <laughs> Trzymajcie się, moi drodzy. Słyszymy się za tydzień u szefa kuchni, babeczki, wydawki, wszystko. Pa!
Pa!